Dziś jakże bardzo ważny dzień dla polskiego żeglarstwa, inauguracja sezonu, podniesienie bandery w Marinie w Sopocie.
Dzień dobry, moje nazwisko Jacek Wójkowski, jestem przedstawicielem firmy Promarina, zarządzamy mariną w Sopocie. Dzisiaj mieliśmy jakby pierwsze w naszej historii krótkie, bo dopiero rocznej, otwarcie sezonu żeglarskiego. Postanowiliśmy to zrobić w takiej formule, z tego tytułu, że mamy długi weekend, postanowiliśmy zrobić to w formule takich Sopot Nautical Days, spotkania żeglarzy, jakieś takie małe eventy związane z bezpieczeństwem w marinie, prowadzone przez Sopocki WOPR i Sopockie Pogotowie Ratunkowe. Wzbogaciliśmy się ostatnio właśnie o ambulans, pływający ambulans, który stacjonuje w naszej marinie. Myślę, że impreza dzięki pogodzie i zaangażowaniu ludzi jest, że tak powiem, imprezą udaną. Kulminacją jakby tej dzisiejszego dnia było wciągnięcie bandery, prawda? I to muszę podkreślić, że <clears throat> bandera ta jest taką dość może niespecyficzną, ale prestiżową, bo jest to ostatnia bandera, która pływała i została ściągnięta z polskiego statku handlowego promu Wilanów. Wciągnął ją zresztą kapitan, ostatni kapitan promu Wilanów i jakby przekazał nam tutaj <laughs> tą banderę do naszej mariny, w marinie. Chcieliśmy wprowadzić taką formułę jakby trzydniową, połączyć otwarcie sezonu, regaty z możliwością prezentacji jakże bogatych i w tej chwili już jednych chyba z najlepszych stoczni jachtowych w Europie. Gościmy tutaj firmę Galeon, która prezentuje najnowszy swój produkt Raptora 700. Jest to bardzo prestiżowa łódka. Chcę podkreślić, że nasza marina jest mariną bardzo specyficzną. Jest to praktycznie wyspa oddalona o 500 metrów od stałego lądu. Z jednej strony powoduje to, że jest to przepiękny obiekt, z drugiej <laughs> strony powoduje też, że jednak dostępność jakby dla żeglarzy jest dość utrudniona, bo jesteśmy połączeni z lądem molem. I takim głównym naszym celem jest jakby uatrakcyjnienia pobytu i tej mariny jest, mamy taki plan, żeby w naszej marinie odbywało się jak najwięcej eventów związanych z żeglarstwem.
Jest to kolejny z galeonów, którym chcieliśmy pokazać światu nasze możliwości techniczne, również jeżeli chodzi o nasz smak i wyczucie stylu. Nie jest to najnowszy model, ale rzeczywiście jeden z takich, który zebrał najwięcej nagród i prestiżowych nagród w świecie. No jest to pewnie jeden z niewielu jachtów na świecie, który na takiej powierzchni 20 metrów posiada tyle gadżetów elektronicznych. Mamy tutaj drzwi do kokpitu, które chowają się całkowicie w komorze silnikowej. Jest to nasz patent, nasz pomysł, nasze wykonanie, nie do skopiowania gdziekolwiek indziej. Jest cały system garażowy obsługiwany przez jedną osobę, który pozwala na skuterze, który mieści się na tej łódce, wypłynąć swobodnie i wrócić, zadokować się na tej łódce. Poza tym oczywiście cały sprzęt, my to nazywamy już jako, zaliczamy do sprzętu standardowego, czyli audio, wideo i cały sprzęt AGD. Oczywiście to wszystko tu jest w standardzie, o tym chyba nawet już nie warto wspominać.